Dwudziestego piątego dnia dziewiątego miesiąca, to jest miesiąca Kislew, 148 roku, wstali wcześnie rano i zgodnie z prawem złożyli ofiary na nowym ołtarzu całopalenia, który wybudowali. Dokładnie w tym samym czasie i tego samego dnia, którego poganie go zbezcześcili. Został on na nowo poświęcony przy śpiewie pieśni i grze na cytrach, harfach i cymbałach. Cały lud upadł na twarz, oddał pokłon i aż pod niebo wysławiał Tego, który im zesłał takie szczęście. Przez 8 dni obchodzili poświęcenie ołtarza, a przy tym pełni radości składali całopalenia, ofiary pojednania i uwielbienia. W tykocińskiej synagodze dwie srebrne chanukije były od połowy XVIII wieku aż do 1941 roku. Jest wielce prawdopodobne, że zostały wówczas wywiezione do Pragi, gdzie Niemcy w tamtejszej żydowskiej dzielnicy zamierzali stworzyć Muzeum Wymarłej Rasy. Niestety te zabytkowe chanukowe menory zaginęły. Dzięki zachowanym zdjęciom architekta i fotografa Szymona Zajczyka, który na przełomie lat 20. i 30. XX wieku fotografował między innymi synagogę w Tykocinie, mogliśmy zadać sobie trud odtworzenia tych monumentalnych, nieodzownych w każdej synagodze świeczników. A dzięki dobrowolnym datkom gości naszego muzeum w ramach społecznej zbiórki w ciągu półtora roku zebraliśmy wystarczającą kwotę, aby odtworzyć te unikatowe menory. Trudu rekonstrukcji podjął się artysta rzeźbiarz i odlewnik Piotr Makała z wytwórni rzeźby z miejscowości Gaj w ziemi kłodzkiej. Od stycznia 2020 roku dwie odtworzone chanukije zdobią wnętrze Wielkiej Synagogi w Tykocinie.